Cześć, witajcie. Ja jestem supermeatboy, a to jest nasz pierwszy poradnik, jak zrobić znak wodny. Miłego oglądania. Ok, a więc jedziemy z naszym filmikiem. Ja tutaj właśnie włączyłem sobie program o nazwie Cinema 4D, ponieważ będę w nim właśnie robił znak wodny, który widzicie teraz w dolnym lewym rogu. Taki sam znak wodny możecie utworzyć wy, jeśli oczywiście chcecie. Sorry, jeśli głos będzie nieidealny, ale to chyba nic. A więc tak, wrzucamy naszego skina, który będzie taki jakby to powiedzieć. Nie mam słowa na razie, brak mi słów, ale dam wam link w opisie, wrzucacie to tutaj, gdzie ja i powinno wam się pojawić takie coś. Otwieracie to okienko, które przed chwilą właśnie otworzyłem, jest to Visual Selection, czy Selector, no i ustawiamy naszego skina. Jak tylko oczywiście chcemy. Ok, a więc tak. Ja już tutaj kończę ustawiać naszego skina. Później. A więc, dobra, nie później. Ja będę wam na bieżąco mówił, co ja właśnie teraz robię, ale ten odcinek będzie taki bardziej na luzie, więc zajmijmy się bardziej musimy się dzisiaj zająć moim kanałem. Filmów przez jakieś 5 dni nie było i jeśli widzicie, trochę mi się zmienił głos przez to, że byłem na zawodach z karate, tak ćwiczę karate i od razu na egzaminie. Okej, my tutaj sobie daliśmy tekst, ale ja na razie nie wracam do obrazu. Wy sobie tutaj patrzcie, co ja robię, a ja będę wam mówił o moim kanale. Więc... I przez to właśnie też straciłem głos, ponieważ zdawałem na niebieski pas. Pochwalę wam się, zdałem na niebieski pas. A więc tak. Wracając do tego, na zawodach zdobyłem tylko brązowy medal, nic takiego dobrego chyba. Chciałem przynajmniej srebrny albo złoty. No ale bywa. Nic chyba, ziemia się chyba nie zapadnie, no nie. Więc odcinków przez parę dni nie było, ponieważ całkiem straciłem głos. Nie mogłem w ogóle mówić, teraz tak się trochę poprawiło. Ale no wiecie, nie chcę mówić takiego wszystkiego tak jak na przykład teraz. Cześć, witajcie, ja jestem supermeatboy, a to jest też kolejny odcinek z serii poradniki Minecrafta. No dobra, to zapraszam was do oglądania. No właśnie. Ja tak nie chcę po prostu robić, no bo po prostu, no to wiecie, to jest nieład, sam wygląda to po prostu jak Ten, jak wyciągnięte z gardła psa. <laughs> Tak zawsze mówi moja nauczycielka, jak przyniosę pracę do szkoły. <laughs> A więc tak. Ja już sobie stworzyłem napis. Odcinek powolutkimi krokami dobiega końca. Okej. Ja już tutaj tylko jeszcze ustawienie skina i będzie koniec chyba. Wracając jeszcze do mojego kanału. Będę nagrywał, jak już wiecie, filmiki z Minecrafta. Mam nową kartę graficzną. Jestem po prostu tym zajarany. Może nawet jakiś dzisiaj wejdzie. Nie wiem, dokładnie nie wiem wszystkiego w 100%. A więc tak, jak będę nagrywał z Minecrafta? Będę nagrywał może hack/mine i od razu nie mówcie, że zgapiam od polskiego pingwina, bo w hack/mine gra miliardy osób, więc wiecie. To, że ja to nagrywam, to nie znaczy, że... To, że polski pingwin to nagrywa, to nie znaczy, że inne osoby tego nie mogą nagrywać, no nie? Tak naprawdę ten polski pingwin to jest naprawdę superowy gościu. Pierwsze, co zawsze robię, gdy wchodzę na YouTube, to, no to wiecie, patrzę na jego kanał. Okej, a więc teraz ustawiamy sobie output i ustawiamy 1280 na 720. 72, 1000 coś tam. I tutaj wchodzimy w save. Wybieramy jako PNG. Musi być PNG, musi być PNG. Jak wybierzecie JPG, to całe tło będzie czarne i nie będzie działać tak jak tutaj u mnie to wszystko. Więc po prostu wybieramy, gdzie to ma się nam zapisać. Ja sobie wybiorę na dysku twardym albo miękkim, nie wiem. No i dobra. A i teraz wybieramy sobie tutaj 16 bit, channel i wybieramy to coś, tą zakładeczkę. Mi się to już ładuje. I to by było ode mnie na tyle dzisiaj. I ja się z wami żegnam. Jeśli spodobał ci się ten film, możesz go ocenić łapką w górę lub zasubskrybować mój kanał. Jeśli nie spodobał ci się ten filmik, oceń go łapką w dół i powiedz, co było w nim złego w komentarzach. Ode mnie to na tyle. Cześć.